Zacznij to film Usasa Kueta Marsz Pingwinów. Natura stworzyła najpiękniejszą historię. W polskiej wersji językowej Marek Kondrat. Oscar dwa tysiące sześć w kategorii najlepszy film dokumentalny. To jest z Simona i video. Tutaj jest tutaj za tej zasad jest co, co obrotu z tyłu.
Katolików Ewangelia.
To film zdobył statuetkę Oscara dwa tysiące sześć w kategorii najlepszy dokument. Konał się główny scen powiedzi wywiady o filmie Ludzie z Pingwinów. Zastania e, osiemdziesiąt minut.
Nie, nie, to nie. Odpowiedzi tego prawie
Płyta jest w dobrym stanie.
tysiąc